No taki rower, ale to zawieszenie to taka kurwa lipa blaszka taka. Nic ciekawego to kurwa nie ma. Mam tych rowerów. Te pedała jedynie tylko to takie dosyć fajne. Jakby się przy... Kurwa, że... Zobaczymy, może mi się uda odkręcić te pedała. No z wielką bidą udało się odkręcić. Te pedała dosyć fajne są. Niby robione. Dobra. Idziemy to zapłacić. Rower to jest rozpierdolony. To robić przy tym jeszcze to bez sensu. Powiem wam, że trafiłem super, bo y, to jest na łożyskach. Nie na kulkach i koronkach, tylko łożysko. To jest zajebiście. I dlatego on, dlatego ten pedał nie ma luzów. Także zapłaciłem pięć złotych za, za to. Super. Rewelacja. No, <clears throat> wykręciłem koło z tego roweru. Tu jedynie tylko to gówno wymienić. Tu trzyma powietrze. Kurwa. I tego, i kierownicę. Myślę, że będzie se wołał ze trzy dychy. Zobaczymy. No koło kurwa, jakbym chciał koło, koło kupić, to a ono nie bije, bo sprawdzałem. Dobra, zbieramy ten Majdan. No za kierownicę, za tą zębatkę, bo jest rozkręcalna, to jest praktycznie nowa. I za to koło zapłaciłem dziesięć złotych. Jestem w szoku. Myślałem, że będzie drożej, ale super. To koło jest zajebiste. Tylko trzeba zębatkę zmienić, bo ona już taka wypierdolona jest.
No jeszcze <clears throat> dołożyłem do tych moich zakupów, wyjąłem z kontenera taką fajną zębatkę, to jest nowizna. I takie zębatki się nadają do y, roweru z silnikiem <clears throat> spalinowym. I co ciekawe, że ona jest rozkręcalna. A takie coś to ja y, szlifuję kątówką, szlifierką kątową. I, i mamy świetną zębatkę. Kurde, i, i ona jest dosyć taka grubawa, także nie żałuję. Zapłaciłem za wszystko dziesięć złotych. Ja naprawdę byłem zdziwiony, że mi tak policzył, no ale cieszy mnie to. Widać, że to jest z epoki, bo tu są śruby na <clears throat> nie na jakiegoś imbusa czy tego, tylko na, na płaski śrubokręt. <clears throat> Tak robili właśnie dawniej. <clears throat> No widzicie, tak to wygląda po rozkręceniu. Łańcuch idealnie pasuje, moduł. Teraz tylko w tej zębatce trzeba <clears throat> zeszlifować to tutaj i zdjąć i mamy eleganckie zębatki, piękne. I to jest, tak jak mówiłem, nowizna. No, super. <clears throat> Tylko jeszcze chciałem nadmienić, że to jest łańcuch starego typu, jak to dawniej były w rowerach. To są bardzo mocne łańcuchy, nie jakiś taki łańcuszek jak w obecnych rowerach, tylko no zresztą każdy wie, o co chodzi, bo przecież to jest zębatka z, ze starego roweru, no wiadomo. <clears throat> No wziąłem takie kolano, bo będę robił kibel. I to jest nowizna. Po co mam kupować, jak to, to leży gotowe. <clears throat> Tu jakiś namiot. Tylko ciekawe, jakiej produkcji. Najlepiej jakby był rosyjski. Tu jest śpiwór. A to jest chyba nie namiot, tylko śpiwór. Dobra, nie będę tego rozwijał. Położymy na miejscu, jak było. Myślałem, że to jest namiot, ale niestety.